Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Bryczkowska, jestem trenerką, coachką, doradczynią. Współpracuję od lat z organizacjami pozarządowymi, nie tylko, ale z organizacjami pozarządowymi często w zakresie wspierania rozwoju ich działalności ekonomicznej w obszarze ekonomii społecznej. I dzisiaj razem z moją koleżanką, która się za chwilę przedstawi, porozmawiamy o tym, jak rozkręcać działalność ekonomiczną, gospodarczą. Będziemy mówiły o codziennej praktyce, może damy kilka dobrych rad, jak zwykle złotych.
Złotych.
<laughs> Także yy, witam. Marta.
Tak, dzień dobry, nazywam się Marta Grabowiecka-Zmorska. Jestem przedsiębiorczynią, prowadzę własną działalność gospodarczą. Od no już kilkudziesięciu lat zajmuję się otwieraniem, rozkręcaniem nowych biznesów. A od kilku lat jestem ekspertką i współpracuję z organizac- z organizacjami pozarządowymi, pozarządowymi w zakresie otwierania nowych działalności i pisania biznesplanów, przygotowywania się do tej działalności.
Mhm. I właśnie teraz chcemy tak konkretnie y, powiedzieć, bo jest trochę tajemnic z, że tak powiem, z granicy biznesplanu oraz psychologii, z którymi warto się zapoznać, kiedy chcemy rozkręcać działalność, bo to nie wystarczy tylko tak po prostu napisać sobie, bo papier wszystko przyjmie. Tam jeszcze coś musi być głębiej, pod spodem.
Pod spodem. Znaczy jest taka tajemnica, dlaczego niektóre działalności wychodzą i się rozkręcają i potem płyną, a dlaczego niektóre nie.
No dobra, no to Marta, to zacznijmy po kolei, czyli jak myślisz, jakbyśmy miały tak rzeczywiście konkretnie poradzić, powiedzieć, na czym polega rozkręcanie działalności?
Przede wszystkim no, zazwyczaj zaczynamy od tego, że wymyślimy jakiś produkt lub usługę, którą chcemy oferować, tak, sprzedawać czy świadczyć tę usługę i chcemy to robić w ramach naszej organizacji, żeby poszerzyć swoją działalność, mieć dodatkowe fundusze na swoje statutowe.
No dobra, no to tak, tak, to, to takie z rozumu jest, no.
Tak. To, to z rozumu, oczywiście.
Tak.
Ja powiem na początku trochę z rozumu, a, a potem dopowiemy co dalej.
Dawaj.
I zaczynamy, powinniśmy zacząć przede wszystkim od takiego przemyślenia sobie tego, w jaki sposób będziemy ten biznes prowadzić.
I to jest biznesplan.
I to jest biznesplan, bo konsekwencją tego przemyślenia jest właśnie napisanie biznesplanu. Tak mówię, zaczynam trochę łagodniej, bo jak mówimy o napisaniu biznesplanu, to też już niektórzy zaczynają się bać i stresować.
Mhm.
I od razu uwaga, biznesplan, jeżeli go piszemy, bo wymaga tego od nas nasz film, ktoś, kto będzie nas dotował, czy jakiś grant chcemy otrzymać na naszą działalność, nie piszmy biznesplanu tylko po to, żeby go napisać, i nie, bo wiadomo, kartka wszystko przyjmie, tak? Papier wszystko przyjmie, tylko naprawdę przemyślmy to, co chcemy tam napisać, to, co tam nam wyjdzie z wyliczeń, E, I wtedy zastanówmy się, czy, czy chcemy to robić przede wszystkim, czy mamy na to czas, siłę i inne zasoby w postaci chociażby ludzi, z którymi będziemy to robić.
Mhm. Tak. I to jest jakby kluczowy wątek, bo za chwilę będziemy się tutaj nad tym pochylać bardziej, bo wiecie, to, z czym ja się spotykam, to jest coś, taka postawa, że ludzie myślą, okej, tu jest wymagany biznesplan, no to my ten biznesplan tu napiszemy, tu nam pomoże Marta, tu nam pomoże Kasia, ktoś nam ten, tak.
Poczujmy to. Tak, ktoś, albo ktoś za nas, ktoś za nas napisze, albo według jakichś zasad.
I jakby, no i, i dobra, i zrobili ten biznesplan, mają, dostali dużo punktów, ktoś im przyznaje dotację i to jest ich zdaniem koniec.
Mhm.
Cała para już, że tak powiem, poszła w gwizdek.
Mhm. Poszła w gwizdek.
Nie.
Nie.
Napisanie biznesplanu to nawet, kurczę, nie jest początek, ludzie. To jest w ogóle opcja y,
To nie, to jest po prostu takie, jak jeszcze na początku dnia jeszcze nie wstaliśmy z łóżka po prostu, tak?
minus dwa, minus trzy. Tak. Y, wszystko zaczyna się wtedy, kiedy odpalamy.
Kiedy zaczynamy już ten biznes najpierw przygotowywać i to przygotowanie, rozkręcenie biznesu też idzie nam według tego zaplanowanego biznesplanu wcześniej.
Dokładnie.
Oczywiście jesteśmy elastyczni i realizacja tych naszych założeń z biznesplanu też może się zmienić, ale uwaga, my musimy wiedzieć i panować i kontrolować to, co się zmienia i w jakim stopniu.
I jak to się ma do naszego planu.
Przede wszystkim budżetu, bo tutaj wchodzą w grę pieniądze.
Dokładnie.
Czy nam po prostu wystarczy na to pieniędzy? Albo czy możemy poszerzyć jakieś swoje plany, rozszerzyć tą działalność, bo na przykład zostaje nam trochę funduszy. Więc musimy kontrolować i porównywać do tego, co założyliśmy. I ten moment, kiedy przygotowaliśmy już ten biznes i go odpalamy, czyli ruszamy z tą działalnością, to dopiero, kochani, jest do-, właściwy początek tego wszystkiego.
Tak. A nie napisanie biznesplanu, proszę Państwa.
A nie. Moment otwarcia lokalu gastronomicznego, moment otwarcia sklepu, postawienia strony internetowej, czyli wystawienia, czyli ten moment, kiedy przychodzą pierwsi klienci.
Rozpoczęcie pracy z pracownikami.
To jest właściwy początek tej naszej działalności, tej naszej trudnej drogi, trudnej, ciekawej,
Tak, bo to jest albo wcale nie trudnej, tak?
szerokiej, ale nie tak.
Może szerokiej, tak? Więc właśnie o to chodzi. I teraz wchodzimy w ten wątek, czyli wyobraźmy sobie, że żeśmy włożyli trochę energii w biznesplan, w przygotowanie i tak dalej.
Mhm.
Otworzyliśmy, przychodzą pierwsi klienci albo robimy dla pierwszych klientów, bo powiedzmy dla instytucji i zaczyna się, tak?
Mhm. Tak.
I teraz yy, kolejna rzecz, która...
I wtedy jest sprawdzam.
Tak, i to jest sprawdzam. I tutaj mam taki wątek, który bym chciała z Tobą poruszyć, bo on jest ważny.
Mhm.
I tu wchodzimy już nie tylko w plan, ale też w kwestie psychologiczne, społeczne, psychospołeczne, czyli kto powinien być zaangażowany w rozkręcenie działalności, jak to w ogóle ustawić, żeby żeby, żeby to się udało, żeby dawało radę?
Mhm.
Jak ty myślisz, jak, jak angażować ludzi? Bo N G Osy są też specyficzne, tam...
Y, mhm. Tak, może oprę się na własnych doświadczeniach i to, co widzę często.
No właśnie.
Ym, kluczowym pytaniem jest takie, kto będzie jakby prowadził ten biznes, tak? Kto będzie tych klientów zdobywał, kto będzie ich obsługiwał, kto będzie do nich dzwonił, y, kto będzie odpisywał na maile i tak dalej.
Tak. To będzie rozkręcał działalność.
Tak. Takie proste, zwykłe rzeczy, które trzeba robić przy prowadzeniu działalności. I często pomysłodawcom, czyli jakimś tam szefom tych organizacji, wydaje się, że okej, zlecę to tam komuś, kto ze mną współpracuje, albo wezmę właśnie po pierwsze najpierw wolontariusza za darmo, tak, e, tak, który mi rozkręci biznes.
Wolontariuszom. <laughs> To serio niektórzy tak mówią. No, serio.
Gdyby, kochani, gdyby to tak działało, że wolontariusze nam rozkręcają biznesy za darmo, to wszyscy by mieli biznesy <laughs> i rozkręcone na full, co jest wiadomo fizycznie niemożliwe.
Rozkręcone przez wolontariuszy. <laughs>
Druga rzecz, dobrze, to zlecę pracownikom, tak, czy współpracownikom.
Tak.
I teraz znowu podstawowe pytanie, czy oni mają to, kiedy, będą mieli kiedy to robić, tak, bo
Bo może być tak, że są na przykład zaangażowani na kawałki etatu w czterech waszych innych projektach.
w jakieś dokładnie innych projektach i absolutnie nie znajdą na to czasu, ale przede wszystkim, czy mają do tego kompetencje, bo ktoś, kto się zajmuje z księgową i będzie liczył cyferki tylko w zaciszu biura, nigdy nie będzie dobrym sprzedawcą, albo prawie nigdy nie będzie dobrym sprzedawcą, tak?
Hello!
Więc nie, nie przestawimy go.
Albo może nie chcieć akurat mieć zleconego takiego zadania, nie?
Albo i ostatnie, dokładnie najważniejsze pytanie, czy ten ktoś będzie chciał rozkręcać ten biznes i czy, czy w niego wierzy, czy go czuje, czy rozumie, czy się z tym zgadza, bo też nie zawsze musi być tak, że to, co my wymyślimy, z tym będą się zgadzali nasi współpracownicy.
I teraz tutaj zatrzymajmy się przez chwilkę na tych wątkach właśnie psychologicznych. Zobaczcie, słuchajcie. N G Osy też, z tego co widzę, bo to nie jest tak, że chcę uogólnić o wszystkich. Z moich doświadczeń wynika, nie wiem jak z Twoich, że czasami osoby pracujące w organizacjach pozarządowych mają jakoś na bakier z pieniędzmi. Z zarobieniem pieniędzy, z tym, że zarabianie jest okej, że zysk jest w porządku.
Mhm.
Pieniądze są neutralną energią. Są w porządku. Kwestia tego, co ty z nimi zrobisz dalej, gdzie je zainwestujesz, tak.
Dokładnie. I mogą przynieść...
Jak z nimi będziesz pracować. Ale tu nie, już teraz w to nie będziemy szły. Bardziej chodzi mi o to, że jeśli chcecie angażować kogoś, kto ma rozkręcać tą działalność, to to ma być ktoś, kto to rozumie i kto jest, ma ze sobą i z pieniędzmi poukładane.
Ale wiesz co, jeszcze taka dygresja.
No.
Sami musimy być pewni, że chcemy rozkręcać tą działalność i że dla nas pieniądze nie są niczym złym i że biznes nie jest ni- niczym złym. Bardzo często na szkoleniach spotykałam się z tym, że jak już poruszałam słowo, yy, już nie mówię Excel, ale biznes, pieniądz, zysk, <laughs> bo to już, bo już dla humanistów, tak.
Już nie mówię Excel. <laughs> To już w ogóle.
Ale y, jeżeli zaczynałam mówić o zarabianiu pieniędzy, to wszyscy, część ludzi zaczynała się jakoś dziwnie chować, kurczyć, czuła niesmak, bo przecież idą do organizacji pozarządowych, żeby robić coś dobrego, tak? Nie dla pieniędzy. I to się zgadza. Pieniądze w takich organizacjach, zarobione pieniądze służą dobru, tylko i wyłącznie, tak?
Bo pieniądze są neutralne.
Więc musimy to sobie przerobić w głowie. Też zawsze powtarzam i absolutnie się z tym zgadzam, że biznes to nie, to nie tylko ekonomia, to psychologia. I na tym y, opieramy to, czy po tym widzimy, czy nie, dlaczego niektóre biznesy wychodzą, a dlaczego niektóre biznesy nie wychodzą.
Tak, to jest podejście.
Chociaż jest wszystko, tak?
Tak.
Ale nie ma tego przekonania, tej dobrej intencji, tego, tej wiary w ten biznes i nie ma tej po prostu ochoty, żeby to robić. No, jak nam się nie chce czegoś robić, to nie, nie kiwniemy palcem, żeby nam to wyszło tak naprawdę.
Mhm. I teraz zobaczcie, w kontekście zapraszania do rozkręcania działalności. Zaproście do rozkręcenia tej działalności ekonomicznych, ekonomicznej ludzi, tak podsumowując, którzy mają poukładane ze sobą i z pieniędzmi, to po pierwsze.
Mhm. Tak.
Po drugie, którzy rozumieją, co wy chcecie zrobić, czują to i myślą, że to daje radę, że to jest spoko, że naprawdę warto, tak, że to ma sens, że to jest po coś, a nie, że zmusiliście ich do tego i oni wykonają to jako szesnaste zadanie.
Tak. Że to ma sens, tak? Że to jest po coś. Mhm. Dokładnie. I widzą to tylko jako dodatkowe obciążenie, z którego nic nie mają i jeszcze się z tym nie zgadzają na przykład.
Nie. I tak, i kolejna rzecz to jest to, że te osoby powinny mieć na to przestrzeń i czas. To nie może być ktoś, kto dodatkowo się tym zajmie, wiecie, bo mu zostaje piętnaście minut w robocie. Nie, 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 nie. Żeby rozkręcić działalność, to trzeba się troszeczkę nad tym pochylić. Tak. To, co ma się rozwinąć, musi dostać tak. od Was uwagę.
Tak.
Uwagę.
To tak jak z małym dzieckiem. Samo się nie wychowa. <laughs> Po prostu na początku trzeba mu pomóc nauczyć się wszystkiego. I tak jest z naszym biznesem. Musimy go doglądać, musimy go analizować, musimy sprawdzać, czy się zgadza z naszymi założeniami, bo wartościami.
Wartościami.
Pamiętajcie o tym, że biznesplan też się nie kończy w momencie, kiedy otworzymy, tylko później sprawdzamy, czy nasze założenia się zgadzają. Musimy badać konkurencję, otoczenie, analizować cały czas. Także cały czas na to spoglądać.
Tak, i tutaj nawiążę do poprzedniego odcinka o klientach. To jest tak, że ten biznes to jest interakcja de facto z klientami. Czyli oni mają czuć, że wy jesteście z nimi w relacji, w kontakcie, że oni czują, że chcą zapłacić, ponieważ tak.
Tak, tak.
wy ich szanujecie. To jest o tym, to jest o tym.
Zwłaszcza jeżeli świadczymy usługi.
I teraz, yy, yy, bo będziemy pomalutku domykać naszą rozmowę.
A tyle by się chciało jeszcze powiedzieć.
Tak, to jest, to jest temat rzeka.
<laughs>
Może jeszcze coś nakręcimy, tak w takim kontekście, wiecie, energia plus psychologia i, i biznesplan. Natomiast yy, na koniec chciałabym spytać się, Marta, Ciebie jako takiej przedsiębiorczyni z dużym doświadczeniem i z sukcesami, czy są jakieś dobre praktyki, których należy się trzymać, warto się trzymać przy rozkręcaniu właśnie działalności ekonomicznej? Co byś tak poradziła z, z serca?
Serca, to przede wszystkim robić wszystko z serca.
Serca.
<laughs> To jest pierwsza zasada.
<laughs> Czyli pierwsze.
Druga zasada, przyłożyć się do biznesplanu, też go zrobić porządnie. Nie mówię o tym, że mają to być idealne formułki, czy ma to być wyglo- idealny wygląd, tylko to mają być przemyślane fakty i przemyślane cyfry, dobrze obliczone. I potem sprawdzać, czy to, co realizujemy i na etapie przygotowań do otwarcia, rozpoczęcia biznesu i później już go prowadząc, czy zgadzamy się, czy na ile odchodzimy od naszych założeń i co to powoduje, co, co się z tym dzieje.
Mhm.
I na każdym etapie ym, też no, być przy sobie i sprawdzać, czy ten biznes chcemy rozkręcać dalej, czy chcemy go prowadzić, czy nasi pracownicy się w tym dobrze czują, czy rozumieją naszą ideę i się z tym zgadzają i czy nasi klienci też są w tym z nami, tak? Czy jest właśnie ta dobra wymiana, dobra energia. Najprościej to sobie wyobrazić, jak wchodzimy do restauracji, jak czuje, i wyczuwamy jakąś atmosferę, jak jest nieprzyjemna atmosfera i nie mówię tylko o zapachu czy o brzydkim wystroju, tylko czujemy coś takiego, że, że nie chcemy tam zostać, to ten klient też u nas nie zostanie, jeżeli nie będzie tego flow.
Jeżeli będzie czuł opór od nas, nie?
Zdecydowanie tak.
Czyli no, trzymamy kciuki, słuchajcie, i zachęcamy do tego, żeby rozwijać działalność ekonomiczną z odpowiednią intencją.
Przede wszystkim.
Nie? To dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.